Nasze uwarunkowanie, czyli wychowanie, jakie otrzymaliśmy, system edukacji, kształcenia i sposób budowania relacji, być może nie we wszystkich przypadkach, ale generalnie zachęcały nas do tego, by szukać swojej wolności w zdobyciu czegoś, w osiągnięciu czegoś, w staniu się kimś specjalnym, wyjątkowym. Więc większość z nas w taki sposób właśnie żyje i w taki sposób próbuje odnaleźć to szczęście, tą wolność w swoich doświadczeniach. Próbujemy sięgać po coś w przyszłości, po coś lepszego i jednocześnie odpychając to, co jest teraz, traktując to jako niepełne, niewystarczające, niezbyt dobre. Nie musimy mieć żalu do siebie, że takie uwarunkowanie otrzymaliśmy. Nie musimy też mieć żalu do tych, którzy serwowali je nam, bo to niczemu i nikomu nie będzie dobrze służyło. To, jaką postawę możemy przyjąć, to odpowiedzialnie zająć się swoim życiem w inny sposób. Niekoniecznie buntując się, tupiąc nogami i mm, przekreślając to, co otrzymaliśmy, ale z takiego dojrzałego punktu zauważyć, że nie jest to droga, która daje nam ostatecznie satysfakcję. Że ten wysiłek, który podejmujemy, by stać się kimś lepszym, zabiera nam tak naprawdę najcenniejszą rzecz na świecie, czyli bycie w kontakcie ze sobą teraz, z takim, jakim jesteś teraz, z taką, jaką jesteś teraz. Odrywa nas od rzeczywistości, inaczej mówiąc. Pogoń za czymś lepszym. Pogoń za wolnością w przyszłości, za wolnością kiedyś.
Medytacja jest piękną praktyką wglądu w siebie, która pozwoli nam, pozwala na zatrzymanie tego mechanizmu, pozwala na wyhamowanie tych tendencji do ciągłego wybiegania w przód, do ciągłego myślenia o sobie w negatywny sposób, do ciągłego przyklejania się do emocji, myśli, które nam nie służą. To jest piękna praktyka, dzięki której możemy zwolnić, możemy nabrać potrzebnego dystansu i rozpoznać to, co jest prawdziwe, to, co jest nam potrzebne, to, co nam służy, to, co jest prawdziwe, a to, co mija się z prawdą, to, co jest maską, to, co jest iluzją. To wspaniałe więc, że zarówno ja, jak i ty mamy tą możliwość, by kroczyć tą ścieżką. To cudownie, że ktoś wytyczył nam tą drogę wcześniej, a teraz my możemy kroczyć tą ścieżką i zawracać naszą uwagę. Zawracać naszą uwagę z tych niecierpliwych myśli, z tej dekoncentracji, z, roztar- z roztargnienia o przyszłość, o coś lepszego, o lepszy wizerunek siebie. Możemy to wszystko wygładzać, możemy to wszystko uspokajać i zawracać do źródła. Rozpoznawać to, skąd te wszystkie myśli przyszły, skąd te wszystkie uczucia się pojawiły. To piękna droga, to najpiękniejsza droga przez życie, jaką znam. I pomimo tego, że moje życie nie jest łatwe, bywa i łatwe, i bywa trudne, bywa bardzo przyjemne, rozkoszne, błogie, ale bywa też bolesne, to nie zamieniłbym je na żadne inne. Dlatego, że czuję, że to ścieżka prawdy, że otwierając się na swoje uczucia, często niekomfortowe, często bolesne, otwieram swoje serce, otwieram je na siebie, na to, kim jestem, ale otwieram je też na drugiego człowieka, na budowanie piękniejszych, trwalszych, bardziej wyrozumiałych i współczujących relacji, na dbanie o swoje środowisko.
Na traktowanie wszystkiego z taką samą uwagą, na uwzględnianie wszystkiego z taką samą uwagą, gdzie moje potrzeby nie są ważniejsze od Twoich, gdzie moje pragnienia nie są ważniejsze od Twoich. I odwrotnie, gdzie Twoje potrzeby nie są ważniejsze od moich i Twoje pragnienia nie są ważniejsze od moich. To w tym miejscu, w miejscu takiego autentycznego spotkania rozmazuje się iluzja dualności. Odpadają te warstwy przekonań odnośnie tego, czym Ty jesteś i czym ja jestem, i co Ty chcesz i co ja chcę. Odpada to przeciąganie liny i ciągła negocjacja, ciągłe szukanie kompromisu, ciągłe dopasowywanie się. To wszystko ma szansę opaść, kiedy zarówno ja, jak i Ty skontaktujemy się ze sobą. Kiedy połączymy się z tym, co jest nam obojgu pierwotne i takie same. Dopiero z tego miejsca jesteśmy w, znale- w stanie znaleźć porozumienie, prawdziwe porozumienie, które nie jest wypadkową naszych negocjacji, ale porozumienie na poziomie serca, gdzie ja i moje potrzeby, moje uczucia są zauważone, tak samo jak ty, twoje potrzeby i uczucia są zauważone i docenione. I kiedy w taki sposób jesteśmy w stanie ze sobą rozmawiać, kiedy w taki sposób budujemy ze sobą relacje, wtedy konflikt lub nieporozumienie jest praktycznie niemożliwy i w naturalny sposób pojawia się rozwiązanie. W naturalny sposób pojawia się to, by współpracować ze sobą. Pojawia się metoda lub technika na przejście przez trudność. Pojawia się wsparcie. Pojawia się poczucie wspólnoty, przynależności, bycia razem. Czyli wszystko to, za czym tak naprawdę tęsknimy.
To wszystko może się zadziać, kiedy kroczymy ścieżką medytacji, kiedy dochodzimy swego źródła. A dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że dochodzimy do tego samego. Każdy z nas dochodzi ostatecznie do tego samego. Że nie jest różny od nikogo i niczego. Że jest jednym. Że pomimo tego, że możemy się różnić na poziomie języka, koloru skóry, na poziomie swoich przekonań, na poziomie swoich zainteresowań, to jest coś, co nas spaja w jedno. I do tego rozpoznania dochodzili mędrcy na przestrzeni wieków i zapraszali innych, by również odnajdywali tą prawdę w sobie. Do tego prostego rozpoznania, że na poziomie istnienia wszystko jest tym samym. Istnieniem właśnie. Na poziomie istnienia wszystko jest jednym. Tam nie ma ja i ty. Tam nie ma moje i twoje. Tam jest tylko jedno. To piękne, by pozwalać sobie trwać w tym miejscu. To najlepszy podarunek, jaki można dać sobie i osobom w swoim otoczeniu, swoim najbliższym, ale również nieznajomym, których mijamy na ulicy. To osadzenie w sobie, kontakt ze sobą, połączenie ze swoimi uczuciami i potrzebami. Jeśli tylko będziemy pielęgnować to w sobie, podlewać ten sens jedności, wtedy życie będzie nas tylko zaskakiwać czymś piękniejszym, coraz barwniejszym. Dziękuję Ci za wysłuchanie. Dziękuję za zabranie kawałka mnie.